Jest ze mną Sasha. O, co tak spoglądasz, która godzina?
Patrzę, nie, że się świecą tobie te buty.
Ale efekt w ogóle.
A, ja myślałem, że faktycznie się świecą. A to, ale skąd
Ale jaki patent, wiesz skąd? Z drugiej strony, tam jest, widzisz te, zobacz oświetlenie czerwone, tam.
Aha, dobra, dobra.
Tam są bardzo silne lampy. Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Jak dzisiaj się tutaj czujesz, tak wiesz, mentalnie i, i świadomościowo?
No szczerze mówiąc, odbieram to jak już druga moja walka. Bo ja już pierwszy raz miałem z nim walczyć, ja już tutaj byłem, już to wszystko pierwszy raz jak to miałem, to były emocje dziwne. Teraz już wchodzę jak do siebie do domu, już wiem, gdzie wchodzę, wiem, co mam robić. Naprawdę traktuję tak, jakbym miał drugi raz walczyć po prostu z tą samą osobą.
Czujesz pewność siebie tak w, w tym starciu?
Jeszcze większą niż wcześniej. Jeszcze większą nawet przez to, że nawet przez tą kontuzję, którą dostałem, że mi złamali żebra, no to e, zrozumiałem też, co to, jakie ciosy, jakiego rodzaju ciosy mogą być, jak mocne mogą być, bo mo- możliwie teoretycznie nie byłem przygotowany, wiesz, że no, na, na żebra nigdy nie byłem przygotowany. Myślałem, że zawsze, że wiesz, jak mogę, można cokolwiek złamać, ale nie żebra. No to to dało mi coś na pewno taką dobrą, dobrą jakby
Nauczkę, lekcję pokory.
nauczkę, tak. Taką dobrą nauczkę, nie lekcję pokory, ale nauczkę taką, że wszystko może się zdarzyć i trzeba naprawdę mieć oczy do, dookoła. Bardziej chodzi mi o, o to, że ja, ja zawsze tak trenowałem, że ja wiedziałem, co ja robię najlepiej, wiedziałem, jakie ciosy ja się boję. A teraz po prostu trenuję w taki sposób, że ja wiem, że najlepiej bać się każdego ciosa i refleksję wyrabiam akurat po, w, w, tak, w takiej strategii. No i
Czyli w ogóle nie przyjmować.
najlepiej, albo bardzo dobrze blokować. No i psychicznie, no to w sumie już jakbym miał jedną walkę, także teraz faktycznie je, je, idę do tego samego gościa, bardziej jeszcze przygotowany psychicznie pod niego, bo już mam go kurwa od pół roku w swojej głowie. Teraz tylko kwestia treningu i treningi idą spokojnie, tylko że ostatnio nie trenuję dwa tygodnie, mam, mam też problem z tym jakby sam do siebie, że nie wiem, czemu sobie odpuszczam, bo totalnie nic. Robię, no siłownię, wiesz, ale siłownię no to nie jest ten trening, który mam robić w okres przygotowawczy. To nie jest okres, kurwa, wiesz, na razie, żeby formę nie stracić. Okres przygotowawczy, ale no mam ogromną pewność siebie, że ja się boję, że kurwa, no będę miał do siebie żal, jeżeli on wyjdzie, że po prostu go nie, nie doceniłem. Ale mi się wydaje, patrząc na niego teraz, tak on jego w oczy, jak staram się spojrzeć, jak on kurwa ten wzrok u, u niego ucieka, u nas, u nas kurwa konflikt normalnie, a on kurwa zabiera wzrok.
Spuszcza wzrok.
To już dla mnie już jest taki brak męskości w ogóle.
Może dla niego to gra medialna, a ciebie dopadło wkurwienie, bo uderzył za mocno.
Może, może, nie wiem, ja staram się go za dużo nie analizować, bo mi się wydaje, że jest tak głupi, kurwa, że jak będę go analizował, to sam się pogubię.
Tak czy tak podpadł, więc życzę tobie wygranej. Jeżeli chcesz jeszcze coś odpowiedzieć od, od siebie, to proszę.
Chciałem powiedzieć szczerze, nowy zajebisty teledysk na moim YouTubie mister Sasha z Iwanem, piętnaście centów wbijacie.
Dziękuję.